Dziś będziemy grali w Toca Boca. Jest to mój pierwszy odcinek Toca Boca, więc no zobaczcie, jaki nowy update. Więc uszanujcie moje zająkania w tej grze. Oj, ta postać. Sorki, nie patrzcie na nie, nie patrzcie. Nic, nic, nic. To mojego brata polskiej nie będę usuwać. Ojciec zrobimy. Dobry, to będzie nasz ojciec tam. Nieważne. Dobra, zacznijmy od córki nastolatki. Nie dajcie. Piszcie, co dzisiaj mieliście na obiad. Żartuję, nie chcę takich włosów, brzydkie są. To są moje te standardowe. Człowiek mógł się urodzić z tymi. Z różowymi włosami. Niech te Toca Boca zacznie myśleć. Naprawdę ma jakieś kółko w głowie. Sorki, jak to jest obraz Toca Boca. I tą twarz. Piegi moje ulubione. No i <clears throat> jakieś ubranie. To mi się podoba. Idziemy jeszcze tu, tu i tu. Dobra, nastoletnia córka gotowa. Teraz matka. <clears throat> Ojciec mam. Nie takie włosy. Dobra. Skóra mi się nie podoba. Fu, fu. Nieład i nieskład. Powiem ci z tą skórą. Widzowie. Mama musi mieć takie policzki. Zawsze jej takie daję. No i wiralowe ubranie, które lubię. Dobra, może
Moje ulubione.
nie trochę ten mój wąsa. Dobra, zobaczymy rzeczy. Dobra, zaczynajmy. No zaczynajmy, powiedziałam. Nie wiem, coś małe dziecko zrobimy. Nie wiem.
Jeszcze nic nie jest przekonane. Dobra, ściana. Tapety będą cool. Nie tutaj. <clears throat> Nie tu, tylko tu. Cicho, nic nie mówiłam. Tutaj będzie kuchnia, tutaj będzie, tu będzie kibel. Takie coś pasuje do kibla, myślę. Dobra, więc zacznijmy od kibla. Będę miała takiego speeda, więc przepraszam, no bo czas mnie goni. Dobra. Witajcie, umiem szybko robić domy. Umiem szybko robić domy, jakoś jestem wprawiona w to. Lubię po prostu to robić. Prawie codziennie gram w Toca Boca. Możesz przestać już tę grę grać. Ej, powiedziałam, nie mówię. Nie, nie mogę. Nie, trochę było niegrzeczne. Ale powiedziałam, jak chciałam. Powiedziałam, jak chciałam. Najważniejsze to jest szczerość. Czy mam kłamać? Piszcie w komentarzach, czy wy szczerze mówicie, czy kłamiecie. Bo ja mówię szczerze. A jeszcze nie taka brzydsza. Dobra, to jest brzydsza, ale okej. Cicho. Nic nie mówiłam. No, toaletka musi być mała, wiadomo, toaletka, toaletka. Nie. No, krzesło dać. Taboret. Uc, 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 uc. Sobie dokończę już kuchnię, no i muszę już się zmywać. No po prostu mama już mnie woła, bo jedziemy do Suwałk. Więc dokończę, powiedziałam, że dokończę szybko kuchnię i mogę już iść. Więc dobrze. Więc kończymy na speedzie. Będzie speed, speed, speed. Już tylko speed, speed, speed. Wyluzujmy się na parę chwil, parę chwil. Nie wyluzuję się na parę chwil, parę chwil. Ha, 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 ha. Nie wiem, prawie bez was ze słony dam radę. Fin, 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 fin. Dobra. Kuchnia zrobiona. Bye.